Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o izolacji termicznej z korundu, która jest niezwykle ważnym materiałem w wielu gałęziach przemysłu. Korund to minerał o niezwykłej twardości i odporności na wysokie temperatury. To właśnie te cechy czynią go idealnym materiałem do tworzenia izolacji termicznej. Izolacja z korundu charakteryzuje się wysoka temperatura topnienia, która może sięgać nawet 2000 stopni Celsjusza. Dodatkowo korund jest odporny na działanie kwasów i zasad, co czyni go niezwykle wytrzymałym i odpornym na korozję. Izolacja termiczna z korundu znajduje zastosowanie w wielu dziedzinach, w tym w przemyśle metalurgicznym, chemicznym, energetycznym i lotniczym. Jest wykorzystywana do izolacji pieców, kotłów, rur i innych elementów narażonych na działanie wysokich temperatur. Istnieje kilka rodzajów izolacji z korundu, które różnią się między sobą struktura i właściwościami. Najpopularniejsze to izolacja z włókna korundowego, jest to lekki i elastyczny materiał, który doskonale izoluje termicznie. Izolacja z cegły korundowej to cięższy i bardziej wytrzymały materiał, który doskonale sprawdza się w przypadku wysokich temperatur i obciążeń mechanicznych. Izolacja z płyt korundowych to uniwersalny materiał, który można łatwo dopasować do różnych kształtów i rozmiarów. Izolacja termiczna z korundu ma wiele zalet, w tym wysoka odporność na temperaturę. Izolacja z korundu może wytrzymać bardzo wysokie temperatury, co czyni je idealnym rozwiązaniem dla zastosowań przemysłowych. Niska przewodność cieplna. Korund jest doskonałym izolatorem termicznym, co pozwala na ograniczenie strat ciepła. Odporność na korozję. Izolacja z korundu jest odporna na działanie kwasów i zasad, co czyni je niezwykle trwała. Długa żywotność. Izolacja z korundu charakteryzuje się długa żywotnością, co pozwala na ograniczenie kosztów eksploatacji. Jednakże izolacja z korundu ma również pewne wady. Wysoki koszt. Izolacja z korundu jest stosunkowo droga w porównaniu z innymi rodzajami izolacji. Ciężar. Izolacja z korundu jest ciężka, co może stanowić problem w niektórych zastosowaniach. Izolacja termiczna z korundu może być stosowana na wiele sposobów, w zależności od potrzeb i wymagań. Najpopularniejsze metody to układanie cegieł, cegły korundowe SA układane na specjalnym spoiwie, tworząc solidna, izolacyjna warstwę. Montaż płyt. Płyty korundowe SA przymocowane do powierzchni za pomocą specjalnych klipsów lub kleju. Wypełnianie szczelin. Włókno korundowe jest wykorzystywane do wypełniania szczelin i izolacji trudno dostępnych miejsc. Izolacja termiczna z korundu to niezwykle ważny materiał, który znajduje zastosowanie w wielu gałęziach przemysłu. Jej wysoka odporność na temperaturę, niska przewodność cieplna i odporność na korozję czynią je idealnym rozwiązaniem dla zastosowań.
wymagających wysokiej wydajności i trwałości. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o izolacji termicznej z korundu, jej głównych rodzajach, zaletach i wadach oraz o tym, jak je stosować. Zaczynając od podstaw, korund to minerał, który jest bardzo odporny na wysokie temperatury. Właśnie dlatego jest tak popularny w zastosowaniach związanych z izolacja termiczna. Istnieje wiele różnych rodzajów izolacji termicznej z korundu, a każdy z nich ma swoje unikalne cechy. Najpopularniejszym rodzajem jest izolacja z włókna korundowego. Jest ona lekka, łatwa w obróbce i ma doskonałe właściwości izolacyjne. Włókna korundowe SA często stosowane w piecach, kotłach i innych urządzeniach, które wymagają ochrony przed wysokimi temperaturami. Innym rodzajem izolacji z korundu jest izolacja z płytek korundowych. Płytki korundowe SA bardziej odporne na ścieranie i uderzenia niż włókna korundowe, co czyni je idealnym rozwiązaniem dla zastosowań przemysłowych. Metody zastosowania izolacji z korundu SA różne w zależności od rodzaju izolacji. Włókna korundowe można stosować w postaci mat, płyt lub granulatu. Płytki korundowe SA zazwyczaj montowane na powierzchni, która wymaga ochrony przed wysokimi temperaturami. Przy wyborze izolacji z korundu należy wziąć pod uwagę kilka czynników. Najważniejsze z nich to temperatura robocza, odporność na ścieranie i uderzenia oraz koszt. Izolacja z korundu ma wiele zalet. Jest odporna na wysokie temperatury, ma niska przewodność cieplna, jest odporna na ścieranie i uderzenia oraz jest łatwa w obróbce. Jednak izolacja z korundu ma również swoje wady. Jest stosunkowo droga, a jej produkcja może być szkodliwa dla środowiska. Podsumowując, izolacja z korundu jest doskonałym rozwiązaniem dla zastosowań, które wymagają ochrony przed wysokimi temperaturami. Jest odporna, łatwa w obróbce i ma doskonałe właściwości izolacyjne. Jednak należy pamiętać o jej wadach, takich jak wysoki koszt i potencjalny wpływ na środowisko.